Edukacji i Sportu Urzędu Miejskiego w Gnieźnie.
Prezydent miasta Gniezna przyznał najzdolniejszym studentom z gnieźnieńskich uczelni stypendia.
Mam zajęciach i też tutaj z nami wspólnie gnieźnieńskich. No bo jeżeli promować, to tych, którzy są.
Wśród wyróżnionych znalazło się szesnastu studentów, w tym czworo z Ukrainy.
Słuchajcie, już po uroczystości, ale też złóżcie podpisy, które
Dzisiaj wręczamy stypendia dla studentów, którzy studiują w gnieźnieńskich uczelniach. W sumie jest tych stypendiów szesnaście. Są one podzielone na dwie grupy, zarówno dla studentów, którzy są Polakami, ale też wspieramy także Ukraińców, czyli studentów z Ukrainy, po to, aby też ułatwić im po prostu tutaj nam w Gnieźnie pobyt i, i też studiowanie. Jeżeli chodzi o stypendia, to mamy dwanaście stypendiów naukowych i właśnie cztery stypendia dla studentów.
Sprzęt elektroniczny dzisiaj zarówno w administracji, które też zawsze podczas komisji, która jest, dziękuję też panu dyrektorowi, proszę przekazać
Cztery takie stypendia otrzymują studenci Kolegium Europejskiego, te naukowe, i osiem, jeżeli chodzi o Akademię Nauk Stosowanych. Natomiast jeżeli chodzi o stypendia dla studentów z Ukrainy, to jedno takie stypendium jest dla studentów Akademii Nauk Stosowanych, natomiast trzy, trzy są dla studentów Kolegium Europejskiego w Gnieźnie. No, otrzymują je osoby, które otrzymują wysokie też wyniki w nauce, po to, aby też im ich wesprzeć w tym codziennym studiowaniu, w zakupie materiałów, podręczników, czy także socjalnie jak gdyby ułatwić pobyt tutaj w Gnieźnie. I mamy nadzieję też, że, że to pozwoli im też w przyszłości związać też swoje plany zawodowe właśnie z naszym miastem. Także myślę, że inwestycja w studentów, w naukę to jest też nasza przyszłość, dlatego też od wielu lat miasto takie stypendia funduje. W tym roku w budżecie jest przeznaczone na to siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Jeśli mam być szczera, e, jest to no, dla mnie duże osiągnięcie. Em, Praktycznie em, starałam się jak mogłam przez cały rok, aby jak najwięcej osiągnąć i oto też tu jestem. Także ja naprawdę jestem bardzo wdzięczna za to wyróżnienie i bardzo się cieszę, że udało mi się osiągnąć to stypendium.
Właśnie to wymagało ciężkiej pracy.
E, trochę tak. E, wiadomo, godziny e, siedzenia nad wszystkimi materiałami, e, nad e, zapamiętywaniem tych wszystkich informacji, aby zdobywać jak najlepsze wyniki. Jest to trochę pracy, aczkolwiek e, warto.
Praca na studiach zawsze wymaga dużo pracy, zwłaszcza jak trzeba pogodzić życie studenckie i, i pracę, i jeszcze dom, i, i w ogóle jakiś czas dla siebie. To naprawdę niekiedy jest ciężko, więc fajnie, naprawdę bardzo doceniam, że Za taką możliwość, za takie wyróżnienie, za to docenienie przede wszystkim, także naprawdę no, jestem przede wszystkim bardzo wdzięczna za, za taką możliwość. cztery osiemdziesiąt sześć miałam w tym roku. W tamtym roku właśnie troszkę mi zabrakło, więc zakasałam rękawy, żeby w tym roku mi się na pewno udało i, i się opłaciło.
Uważam, że y, to jest na pewno duże osiągnięcie, tak? Jest to dla mnie wsparcie finansowe, które na pewno wykorzystam bardzo intensywnie. I czy było to ciężkie? To zależy, co dla kogo oznacza ciężkie. Ja uważam, że y, akurat mam kierunek, który mnie interesuje i mamy świetnych profesorów, którzy też tą wiedzę przekazują y, idealnie, uważam. I dlatego nie czuję presji i robię to dla siebie. Więc y, uważam, że była to bardziej przyjemność niż jakiś wielki wysiłek, ale oczywiście jest to moje subiektywne zdanie.
Mhm. Jaką średnią może się pochwalić?
cztery dziewięćdziesiąt trzy.
Oj, wymagało bardzo dużo pracy. Mm, Naprawdę sporo czasu musiałem włożyć, żeby, żeby jednak te egzaminy zdać na takie wyniki i osiągnąć tą średnią. Yy, No, stypendium jest jak najbardziej wyróżnieniem i pomocą bardzo dużą, bo dojeżdżam na uczelnię, więc no, prawdopodobnie większość pójdzie na, na dojazdy. No, a reszta wiadomo, <laughs> przyjemności.
Wśród studentów z Ukrainy, którym przyznano stypendium naukowe na rok akademicki dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty, jest między innymi Sofia Drozd.
Dla mnie zauważenie po prostu moich jakby osiągnięć, bo działam też nie tylko naukowo, w sensie, że dla siebie jakby ta średnia, ale też na rzecz e, mojego instytutu. Uczestniczyłam w międzynarodowej konferencji na przykład, gdzie opowiadałam o Gnieźnie, jak Gniezno się promuje, w ogóle jakby turystyka, więc nie wiem, po prostu zostaję zauważona. Jakby to jest bardzo fajne, to jakby motywuje dalej działać po prostu, nie?
Ja, jaką średnią może się Pani pochwalić i czy wymagało to dużej pracy, dużo pracy?
Nie wymagało dużo pracy, cztery dziewięćdziesiąt pięć. No, mam tylko z jednego przedmiotu akurat tróję. No, mam złą relację trochę z wykładowcą. Nie pozwolił mi jakby pójść i poprawić. A mam z takiego trochę prawniczego, jakby powiedzmy, przedmiotu, bo jestem z Ukrainy i ten język prawniczy dla mnie jest trochę ciężki, nie? A tak ze wszystkiego innego mam piątki.
Każdy ze studentów otrzymywać będzie po czterysta złotych miesięcznie do lipca przyszłego roku.